Dzień dobry, Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać, albo raczej nagrywam filmy w kolorze i odpowiadamy w shortsach, bo lubimy być z wami w kontakcie. W każdym razie porozmawiamy sobie dzisiaj na kolejny bardzo istotny i ważny temat i tym razem związany, no nie zaskoczymy was, związany z PlayStation Plus Extra, a dokładniej z tym, że poznaliśmy bibliotekę gier i wystawiliśmy nasze konsole na OLX-ie za parę złotych, żeby kupić PlayStation i grać w tę super bibliotekę. W każdym razie, no może troszeczkę przesadzamy, o PlayStation Plusie Extra i co na ten temat dzisiaj myślimy, więc zaczynamy, będzie się dzisiaj sporo działo. No i stało się. Sony ogłosiło listę gier w PS Plus Extra, no i musimy przyznać, że firma odrobiła pracę domową i mają kogoś, kto nieźle się nad tym nagłowił i nieźle myśli i kombinuje, jak to stworzyć w taki sposób, żeby faktycznie trafić z usługą do graczy. Nie ukrywamy, że wcześniej wydawało nam się, że Sony tak naprawdę nie ma szans z Game Passem i każdy ruch, który wykonają Japończycy, będzie tylko słabą podróbką produktu Microsoftu i raczej będziemy spoglądać na to z takim politowaniem, jako że jest to powiedzmy nie dość, że inny obóz, coś co nas zupełnie nie interesuje i do tego ma same wady i beznadziejne gry. A się okazuje, że jednak czasem trzeba schylić czoła. Bo jednak okazuje się, że dało się to zrobić i to dało się to zrobić dobrze, a nawet więcej, bardzo dobrze. Nasze zachwyty wynikają z faktu, gdyż zdajemy sobie sprawę z tego, z jakimi problemami musiał się zmagać zespół Sony, jeśli chodzi oczywiście o fakt posiadania dużo mniejszego, powiedzmy, budżetu i dużo mniejszych możliwości, wiadomo, bo to za tym idzie, jak i również zupełnie inna polityka firmy względem Microsoftu, więc jakby stało się tutaj dużo czynników, raczej dużo czynników musiało się tutaj zmienić, żeby tak naprawdę to wszystko zagrało tak, jak mamy to w chwili obecnej. Znaczy z tych zapowiedzi i z tych informacji, które do nas docierają. Chodzi nam przede wszystkim o fakt, że Sony żyje ze sprzedaży gier i nie może sobie pozwolić na rozdawanie ich na prawo i lewo i w dodatku za pół darmo. Wcześniej narzekaliśmy właśnie na ceny gier oraz na to, że trudno o promocję na ekskluzywne gry od Sony, dlatego też wydawało nam się wręcz niemożliwe, aby pogodzić wysokie ceny gier, na których mają ogromną marżę, z tanią usługą abonamentową, która pożarłaby w dużej mierze sprzedaż nowych tytułów.
Jednak okazuje się, że Sony wymyśliło świetny sposób na rozwiązanie tego problemu, które pozwoli im nadal doić swoich wiernych fanów, a jednocześnie dostosować ofertę do bardziej skąpych graczy, którzy również na fali fejmu mogą sobie pomyśleć nad tym, aby skusić się wydaniem większej kasy na najnowsze produkcje. Wszystko to dzięki jednej prostej decyzji, że premierowe tytuły nie będą trafiać do usługi. Oznacza to, że wszyscy, którzy chcą pograć sobie w nową, wymarzoną grę, będą musieli po prostu ją kupić, albo będzie trzeba na nią poczekać. I to może trwać nie wiadomo ile, czyli generalnie albo jesteśmy cierpliwi i czekamy sobie na to, aż nam udostępnią tą naszą wymarzoną grę, czy też tą grę, na którą tyle czekaliśmy, czy też nie potrafimy wytrzymać i no, musimy ją kupić w tym momencie, bo inaczej to nie wiem. Nie wiem. Oczywiście, jak wiadomo, największa sprzedaż gier jest właśnie na premierę, a potem zainteresowanie nią spada i właśnie po jakimś czasie, aby podtrzymać zainteresowanie danym tytułem, dobrze go umieścić w takiej usłudze abonamentowej, aby dalej generował zyski i jednocześnie nie tracił publiki. Co też jakby sprzyja później wydawaniu kolejnych odsłon danej pozycji czy danego tytułu. Aczkolwiek, jeżeli w ogóle jesteśmy zapalonymi fanami Sony i ograliśmy większość z tych gier, które są na wyłączność w usłudze Sony, to w tej usłudze również znajdziemy sporo mocnych pozycji spoza jakby tutaj skrzydeł Sony, czyli takich jak Red Dead Redemption 2, Assassin's Creed Valhalla, Mortal Kombat 11 oraz wiele innych pozycji, które no, pozwolą nam na świetną zabawę i będziemy w nie mogli sobie bez opamiętania grać, bo są po prostu dobre i naprawdę mają świetną tutaj bazę wypadową, jeśli chodzi o to, aby nas tutaj skusić do siebie. No i generalnie nie musimy na nie wydawać majątku, a no czasem trzeba jednak te gry kupować i sporo kasy wydać, a niekoniecznie chcemy wszystkie te gry mieć na własność, no i to wtedy jest spoko opcja dla was. Czy też dla nas, bo to już teraz nie wiadomo. Nie wiadomo, gdzie my jesteśmy. Czy kolor niebieski, czy zielony i czy mój medal tutaj fanboya Xboxa nie pęknie do reszty. Ponieważ tak rozdarte jest moje serce na dwoje. Po poetycku trochę. Żeby też jakby tutaj kulturę. Kultura musi być, będziemy tutaj też kulturę propagować.
Ogólnie miłośnicy Sony otrzymają świetny zapychacz, który pozwoli im niskim kosztem przeczekać do kolejnej wielkiej premiery, świetnie się przy tym oczywiście bawiąc, a nierzadko słyszeliśmy opinię, że osoby ogrywały zakupione gry, po czym odstawiały konsolę na bok, bo po prostu nie było niczego, co było warte ich uwagi i co było warte wydania sporej ilości kasy. A mimo wszystko fajnie by było mieć coś takiego, że siadamy sobie w salonie i myślimy tak, kurde, no to mam ograne, to mam obgrane i wszystko mam ograne i generalnie nic nie mam. A tak to odpalam sobie usługę i nie muszę ogrywać kolejnego tytułu po raz enty, tylko odpalam sobie coś, co akurat, nie wiem, kiedyś mnie ciekawiło, ale nie do tego stopnia, że chciałem na to wydać kasę, po czym się okazuje, że być może wtedy jednak warto było te pieniążki wydać, bo całkiem świetna gra i dobrze, że miałem okazję się do niej przekonać. Teraz tego problemu nie ma i zawsze można sobie coś fajnego ograć, a przypominamy, że gry będą w usłudze rotować, to znaczy będą pojawiać się nowe, a starsze znikać łącznie. Sony zapowiada, że ma do tej usługi trafić nawet, co jest po 3? 400 tytułów. Drugi scenariusz to gracze obojętni, którzy albo będą mieli swoją pierwszą konsolę, albo po prostu nie są przywiązani do żadnego producenta i w sumie chętnie by pograli w produkcję, powiedzmy, Sony. Ale raz nie za bardzo mieli na czym, a dwa, że trzeba było wydać masę kasy, żeby przetestować i do tego, żeby nadrobić zaległości i było tego sporo, nie wiadomo było od czego zacząć. W ogóle komplikacji tyle, że jak słyszeli Sony i PlayStation, to po prostu no, aż się w głowę uderzyłem. Po prostu mózg na ścianie dosłownie. No i teraz pojawia się opcja zakupu PS5 Digital w rozsądnych pieniądzach, która wraz z PS Plus Extra pozwoli nam na nadrobienie najlepszych tytułów od Sony oraz innych świetnych produkcji, płacąc przy zakupie usługi na rok jedynie 33 zł miesięcznie. Tylko no płacimy z góry, nie? Ale jakby rozkładając to na miesiące, to tak to wychodzi. Gdzie jak szukamy i kombinujemy z tym Game Passem, to też trzeba jakby z góry, bo żeby było tanio. No i tak szczerze, to kwota też ma znaczenie. I z Game Passem oczywiście da się kombinować, ale tak szczerze to nie zawsze się chce, a jednocześnie płacenie 55 zł miesięcznie to brzmi jakby dużo gorzej niż 33 zł i jakby, no nie wiem, czy nie jest to dla mnie powiedzmy już w tym momencie takie mocne uderzenie w barierę psychologiczną, która jakby sprawia, że dana usługa dalej do mnie przemawia albo przestaje do mnie przemawiać na korzyść właśnie tej tańszej. No i mimo wszystko, no ja też jestem właśnie z tego typu graczy, że no tak średnio mi się chce kombinować. No, tak szczerze, to wolałbym sobie zapłacić te 33 zł miesięcznie w całości, nie przejmować się tym i nie mieć z tyłu głowy, a co jeśli w przyszłym roku, czy tam za 3 lata, bo powiedzmy zaszalałem, nie będę w stanie zrobić sobie tak dobrego tutaj konfigu, jeśli chodzi o Game Pass. No wiadomo, teraz możemy sobie pomyśleć, dobra, tak się nie uda, to za 3 lata to sobie kupię PS Plus Extra i będzie też ekstra. W każdym razie, no jakby jest to dosyć ciekawe zjawisko, bo tak jak tu już wcześniej powiedzieliśmy, biblioteka gier naprawdę robi wrażenie i to nie jest tak, że ja sobie gdzieś tam, czy kumpel myślimy, a dobra, to powiedzmy im, że będą spoko gry, bo są takie w miarę. Tylko naprawdę tam są killery, bo jak patrzyłem The Last of Us, no Horizon czy Days Gone, no przyznam się szczerze, że chociażby nawet Valhalla, no wiadomo, że nie jest eksem, ale no jak dla mnie spoko tytuł i warty ogrania i naprawdę można się świetnie przy tej pozycji bawić. Trzeba sobie ją dawkować, ale da się przy tym naprawdę spędzić sporo fajnych i ciekawych, przyjemnych godzin, więc no jestem pozytywnie tym zaskoczony, plus ta cena no robi dla mnie ogromną robotę. Tak więc wychodzi na to, że Sony zapełniło dziurę między Series S a Series X, oferując wydajność bliską mocniejszej konsoli wraz z idealnie do niej pasującą usługą w niższej cenie aniżeli Microsoft. Więc no jest to takie fajne uzupełnienie, bo jakby dalej ten Series S, już tak jak poważnie mówimy, jest konsolą, która jest warta uwagi i posiada naprawdę rewelacyjną usługę, jeśli chodzi o Game Pass i jest przede wszystkim bardzo tania, czyli ten próg wejścia tutaj w świat konsol jest zdecydowanie niższy jak w przypadku PS5, Digital oczywiście, ale jednak, jeżeli ktoś naprawdę lubi popatrzeć sobie na ładne widoczki i mieć tę świadomość, że tekstury są w najwyższej rozdzielczości, no to tutaj już no ten wybór też jest. Powiedzmy sobie szczerze, tak naprawdę no nie każdy jest miłośnikiem posiadania fizycznej biblioteki gier. No jest to ciężkie do przeżycia, no jest to straszne, bo to są takie słowa, jakby ktoś nam w twarz pluł, prawda? Ale mimo wszystko, no są ludzie, którzy sobie jednak cenią to, że tych gier nie mają na płytach, bo albo są z tego typu graczy, że nie potrafią na przykład dbać o te nośniki, albo gubią te płyty, albo po prostu im to przeszkadza, nie mają miejsca. No, masa powodów może zaistnieć, która sprawia, że no nie potrzebujemy akurat w danym momencie mieć po prostu płyt. No, tak niestety jest. No i to wszystko sprawia, że nasza ocena może być jedynie pozytywna i jesteśmy zaskoczeni tym tak naprawdę, co pokazało Sony i jak to rozegrali, bo jest to strzał w dziesiątkę i I szczerze to aż nie spodziewaliśmy się tak fajnej tutaj jakby odpowiedzi na Game Passa. Bo jest to naprawdę ciekawe podejście, nie na zasadzie dobra, to zróbmy to taniej, nie wiem, dajmy 800 gier, no dobra, mogą być byle jakie, żeby tylko było. Tylko po prostu faktycznie jest ta biblioteka na ten moment, co widzimy, mocno wyselekcjonowana i bardzo dobrze dobrana. W każdym razie, no, też jest jedna taka ciekawa rzecz, która przy tym wszystkim tutaj sprawia, że ten PS5 Digital w końcu nabiera tego rumieńca i rozwija te skrzydła, albo te płetwy swoje białe. W każdym razie, powiedzmy, nabiera tutaj wiatrów w żagle. O, żagle pasuje, bo to są takie pofalowane, nie? W każdym razie ta nasza żaglówka bez napędu staje się rewelacyjną opcją. Autentycznie, jeszcze tylko jakby coś z tą ceną zrobili, bo powiedzmy jest trochę jeszcze za drogo, ale nawet patrząc na to, że mamy konsolę i nie mamy w niej napędu. I do niedawna było tak, że faktycznie te gry ze stajni Sony, no drogie były. No są drogie i nie mówimy tutaj oczywiście o tym, co się dzieje na rynku wtórnym, czy też w odsprzedaży, bo to jest inna historia, do końca jakby nie powiązana z polityką Sony, tylko bardziej powiązana z tym, że to jest jakby wynik tego, jak Sony podeszło z tematem gier do graczy. W każdym razie mamy sytuację taką, że mamy konsolę, na której mamy usługę, za którą nie musimy płacić ogromnych milionów monet i jest ona atrakcyjna dla nas, więc cały czas mamy co na tej konsoli robić. Więc nawet sytuacja, że danego tytułu nie ma w tej usłudze i chcemy w ten tytuł zagrać, to od czasu do czasu nawet zakup jakiejś tam wymarzonej czy długo wyczekiwanej gry, no nie jest aż takim problemem. I mimo że w teorii zapłacimy za to więcej niż powiedzmy kupilibyśmy poza oficjalnym tutaj PS Store'em, no to i tak mamy spoko opcję, jeśli chodzi o zakup gier, bo nie musimy ich kupować na potęgę. A druga rzecz jest taka, że powiedzmy sobie, nawet jeśli chodzi w ogóle o przeceny, no to też na spokojnie możemy sobie czekać i polować na dany tytuł, jak trafi na jakąś dobrą wyprzedaż. Więc no, jest to spoko. No, jesteśmy zadowoleni, tego chcieliśmy i nie pozostaje nic innego jak teraz czekać na ruch i odpowiedź Microsoftu na ten temat. No bo myślimy, że jednak mogą tam się teraz zastanawiać nad tym, kurde, no ci goście, no dobrze to zrobili. No i teraz jak to ugryźć, no bo trochę nas tym wszystkim zaskoczyli. Może się okazać, że nawet obniżenie ceny tutaj nic nie da, bo Bo jednak jest tutaj zaplecze gier, które po prostu dla pewnych tutaj graczy konsolowych są wręcz must play, więc no tylko czekać, co się wydarzy dalej. W każdym razie dajcie znać, co wy myślicie o PlayStation Plus Extra, bo teraz jakby już ta usługa coraz bardziej nabiera kształtów i czy uważacie, że jest to strzał w dziesiątkę, czy jednak jako gracze konsolowi, czy też w ogóle jako gracze uważacie, że nie tego oczekiwaliście i nie trafia w ogóle do was model, cena oraz zawartość tego, co oferuje właśnie tutaj PlayStation Plus Extra. A jeżeli macie po tym materiale niedosyt, na kanale jest sporo filmów poświęconych tematyce aktualnej generacji konsol, poprzednim generacjom konsol, czy też nawet sprzętom retro, a nawet sobie tutaj lubimy pogadać o pecetach i to są bardziej tak w piątki, także jest co na kanale robić, serdecznie Was zapraszamy, a jeśli macie w ogóle ochotę na luźne gadki, to na Discorda. Panuje tam grobowa atmosfera, bo jakby nikt się nie udziela, ale wierzę, że ty się będziesz udzielał i ty się będziesz udzielał i wszyscy będziemy się udzielać i stworzymy sobie taką miłą, rodzinną atmosferę na tym kanale. A w każdym razie, no niestety, musimy się z wami pożegnać, bo to wszystko na dziś. Tak więc widzimy się jutro w filmie, nie, jutro w shortach, nie wiem, nigdy nie wiem. Widzimy się codziennie w każdym razie, więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.